Natan, Bóg Estetyki, Marcoń! Tak jak powiedziałem, elektryzuje, czego dowód mamy właśnie tutaj, widząc reakcję publiczności. Natan, co nam pokażesz?
Zdecydowanie wróg publiczny numer jeden. Cześć, cześć, cześć Natan. Chodź może Natan, powiedz mi, chciałbyś coś pokazać, chciałbyś coś powiedzieć, czy, czy tak będzie wyglądał ten media trening?
Yy, nie, ja sobie wykop przeglądałem, nie? Dobra, dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Czyli nie będziemy wiedzieli, czego spodziewać się po nim podczas jutrzejszej walki. Tak samo jak nie wiedzieliśmy.
Natan!
Bóg Estetyki, Marcoń! dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów dziewięćset gramów.
Za dużo, za dużo, ja tyle nie ważę.
Natan na gorąco, no tutaj atak z każdej strony. Zaatakował cię Tomek Olejnik.
Było duszenie, osobnik leżał na ziemi. Kolejna wygrana, dziękuję. Bardzo proszę, aby Prime M M A dał mi tysiąc złotych za nowe okulary, bo mnie nie stać. Żartuję.
Za takie stówka.
Nie, dwieście przynajmniej. Okej.
Natan, powiedz mi, czy ty w ogóle czujesz tutaj się bezpieczny, bo mam wrażenie, że z każdego rogu może ktoś się dzisiaj zaatakować. No tu ochrona czuwa.
Nie no. Nie no, jest tak średnio, ale daję radę.
Masz jutro zakontraktowany pojedynek albo z Jasiem Kapelą, albo z Bagietą, więc pytanie, z kim ty chciałbyś się jutro zmierzyć?
Ej, mam ogólnie pytanie, jakby tak statystycznie, nie? Wziąć, ile osób na metr kwadratowy nie ma zębów, to bym powiedział, że z pięć przynajmniej, nie?
Okej, powiedz mi, jak możesz zapewnić widzów w jutrzejsz... do jutrzejszego pojedynku. No i mamy, mamy komplet, jest i Bagieta.
Przedsmak tego, co być może wydarzy się jutro, no bo nie widzimy, nie wiemy, z kim Natan zmierzy się jutro w klatce.
Podejdź, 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 podejdź. Będzie mocniej. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Ale to jest teraz walka, kurwa? To jest ulica teraz, kurwa. Nie ma walki teraz w klatce. Ty podjedziesz na ulicę teraz. Jestem, kurwa, gitem. Ja to decyduję. Git. Ja jestem git. Ja jestem dzisiaj gangsterem. Dziękuję.
No to dziękujemy. Już jutro miejmy nadzieję, że zobaczymy Natana w klatce, a czy z Bagietą, czy z Jasiem Kapelą, no to zobaczymy.